Wczoraj przybyło to cudeńko. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda mi się zmienić w zestawie zaparzającym komplet uszczelek. Wczoraj tylko była regulacja, regulacja poziomu tłoka nad grupą, znaczy w grupie, o, to jest ta śruba, tym reguluje się, tym reguluje się wysokość tłoczyska nad sitkiem, nad, nad, do, nad górnym sitkiem, inaczej oni to, jak to się nazywa? To się nazywa chyba prysznic fachowo. Także czeka jeszcze troszkę przy nim pracy, ale jak na, jak na takiego staruszka to jedną ręką to ciężko jest zakręcić ten korek, ale się, wszystko się, wszystko się, wszystko się skręca. Tyle lat i tyle lat i maszyna działa. Także kończymy z czarną izraelską Francą, a zaczynamy kulturalne picie kulturalne kawy. Miłego dnia dla wszystkich.